Witajcie na kolejnym odcinku Wielkiej Jedenastki. Jeżeli trafiliście tu po raz pierwszy i jesteście ciekawi, o co chodzi, to zajrzyjcie sobie do horoskopu tygodnia 22-28 sierpnia, bo tam znajdziecie informacje dotyczące tego pomysłu. Możecie też po prostu oczywiście wysłuchać przesłania bez zaglądania do wcześniejszych czytań, do wcześniejszych horoskopów. Wielka Jedenastka to jest symbol różnych spraw, czy to w życiu zawodowym, czy w prywatnym, czy w rozwoju, czy w realizacji marzeń. No, to mogą być naprawdę różne rzeczy. A proszę, wybierzcie sobie w międzyczasie swoją opcję. Opcja 1, opcja 2, opcja 3. Ja już z góry oczywiście Wam bardzo, bardzo dziękuję za wszelkie subskrypcje, za lajki, za Wasze komentarze, kochani. Dzisiaj temat nagradzaj i doceniaj siebie. Będąc w tym naszym projekcie, czymkolwiek ten projekt dla Was jest, bo może on dotyczyć różnych aspektów, to częściej zdarza się, że zwracamy uwagę na to, co nie wychodzi i na tym się skupiamy. A zastanówcie się, jak często dostrzegamy to, co się udało. Jeśli nawet to dostrzegamy, to czy wtedy potrafimy powiedzieć sobie dobre słowo, uśmiechnąć się do siebie, pochwalić, docenić. Docenianie siebie, czy nawet nieraz takich drobnych rzeczy, naprawdę dodaje energii, to poprawia nastrój, to dodaje motywacji do tego, aby iść dalej, aby się mierzyć z tymi trudnościami, które są po drodze, no bo są, bo takie jest życie. To my sami tak naprawdę najlepiej wiemy, ile energii, ile walki z samym sobą, ile wytrwałości kosztuje każdy mały krok na drodze do realizacji naszych marzeń. Nie zapominajmy o tym i bądźmy nie tylko dobrzy dla siebie, ale nagradzajmy to, co się udaje. Dla każdego ta nagroda będzie też czymś innym, bo dla jednego może to być pyszne ciastko, dla innego lampka wina, czy koncert, czy kąpiel w wannie z aromatycznymi olejkami, czy po prostu zwykła chwila relaksu. Zatem kochajmy siebie, doceniajmy, bo to ładuje nasze akumulatory do dalszego działania. No dobra, kochani, opcje wybrane, więc przechodzimy do czytania. Zabieram trójeczki.
Zabieram tutaj dwójki i jedynki. I jedynki. Przechodzimy do jedynek. Dobra, będę odkrywała po kolei te karty. Ja bym powiedziała, tak patrząc na tą kartę, otwórz swoje serce. Otwórz swoje serce i przyjmij taką uzdrawiającą energię. Daj sobie miłość, daj sobie wsparcie, współczucie, uzdrowienie, relaks, nadzieję, po prostu to, czego potrzebujesz. Otwórz się na samego siebie. Daj sobie taką prawdziwą, matczyną miłość, płynącą z głębi serca. Dla kochającej matki każde dziecko jest jej najukochańszym, najwspanialszym dzieckiem, takim cennym klejnotem, skarbem. Ona jest zawsze gotowa Wam pomagać, wspierać, przywieźć obiadek, przytulić czy pocieszyć. Więc bądźcie sami dla siebie taką kochającą matką. Może też dla Was chodzi o taką odgórną energię, o Boga, który się Wami opiekuje. A mamy tu piękną tęczę, symbol takiego połączenia pomiędzy światami, tak, z tym co ziemskie i boskie, ale też symbol równowagi wszystkich czakr, symbol balansu. A mamy wodę, która reprezentuje nasze emocje i niech te emocje będą zdrowe, bez negatywnego mówienia czy negatywnego nastawienia do samego siebie. Ta karta dla mnie to taki spokój, miłość, otwarcie, balans, równowaga emocjonalna, duchowość, a nawet takie otwarcie się na odgórne prowadzenie, na wszechświat. Pamiętajcie, aby kochać siebie i bądźcie zawsze dla siebie taką kochającą matką. Ok, dobra, zobaczymy co dalej. I tu następuje taki rozkwit, tak? Jak ta dziewczyna zmienia się w kobietę, w piękny kwiat. Ona kocha swoje ciało, jest świadoma tego swojego wyjątkowego piękna. Więc wy też bądźcie świadomi, jacy piękni jesteście. Kochajcie siebie. Patrzcie na siebie jak na wyjątkową osobę. Doceniajcie. No, kłania się też miłość własna być może. Odkryjcie to piękno w sobie.
Bądźcie też w zgodzie ze swoją wewnętrzną naturą, z wewnętrznymi wartościami, z tym, co dla Was ważne. Ta karta to też symbol szacunku i honoru takich ideałów, które najpierw my musimy rozpoznać w nas samych, bo to my najpierw musimy uszanować siebie, wiedzieć, jakie mamy wartości, zanim będziemy mogli naprawdę dzielić się w pełni tą naszą prawdziwą naturą, tym, kim jesteśmy i jacy jesteśmy z innymi. I aby inni nas szanowali i doceniali takimi, jakimi my jesteśmy. To musimy najpierw dać sobie tą miłość i docenić siebie. Okej. I może nawet jeśli czegoś nie widać, coś jest zakryte, może jest tajemnicą, to jak w świetle księżyca nie wszystko widać. To uwierzcie, że tam za tak zwanymi kulisami wszechświata, <laughs> za tym, co zakryte, naprawdę się dzieje. I tak jak nieraz my nie widzimy tego wsparcia góry, Boga czy wszechświata, ale to wsparcie jest. I tak wy miejcie też wiarę, że nawet wtedy, gdy jest ciemno, to nie jesteście sami. A ważne, aby temu zaufać, bo obecne warunki niekoniecznie są odzwierciedleniem prawdy o tym, co rzeczywiste, co dzieje się w teraźniejszości, bo w nocy nie wszystko jest wyraźnie widoczne, tak? Ale wielkie możliwości nieraz kryją się w cieniu, więc czekając na idealny czas, aby wyjść na to światło dzienne, aby zostały pokazane, na to rozświetlenie. Okej. I bądźcie głodni w realizacji tego, do czego dążycie. Bo to jest tak, że niezależnie od tego, jaki cel sobie postawicie, to jego osiągnięcie jest takie trudne w ramach takiego racjonalnego podejścia. Bo przybieramy stereotyp. Ten stereotyp to powtarzanie, że trudno coś tam jest sobie osiągnąć, że trudno do czegoś dojść. I jest to jednym z najtrwalszych stereotypów gdzieś tam utrwalonych. I umysł będzie usiłował odpowiedzieć na pytanie, Ale jak to osiągnąć, tak? I będzie wyszukiwał sobie różne ograniczenia. Nie ograniczajcie tych swoich pragnień. Idźcie swoją unikalną drogą. Pozwólcie sobie na zlekceważenie wszystkich stereotypów, na świadomość uwierzenia w swoje możliwości, na możliwość posiadania prawa do bycia tą indywidualnością. Bądźcie chciwym, w dobrym oczywiście słowa tego znaczeniu, w dążeniu do tego, czego pragniecie. Więc nie krępujcie się i składajcie zamówienie na te swoje marzenia bez ograniczeń. I karmcie tą swoją duszę również docenianiem siebie, bo ona jest tego chciwa, <laughs> ona też tego pragnie. Spróbujcie to zauważyć. Ok? To tyle, co ja mam dla jedynek. Dwójeczki. U Was tutaj chodzi o ducha emocji, o przyjrzenie się tym emocjom. To piękne jezioro, to jest piękna karta, ona pięknie wygląda, zobaczcie. Mamy przepiękne jezioro w kwiatach, w liściach i twarz, odbicie twarzy w tym jeziorze, tak? I to jezioro to ten wasz zbiornik emocji, to jest to. To chodzi o to, co tam też zobaczycie, jakie odbicie zobaczycie w tym waszym jeziorze. Zastanówcie się też, czy to właśnie doceniacie, czy nagradzacie siebie. Jakimi emocjami się karmicie. No, emocje są źródłem energii niezbędnej do takiego prawidłowego funkcjonowania. Woda to żywioł, który zawiera w sobie historię, wspomnienia, emocje, tajniki psychiki, tak? I jesteście proszeni, aby rozważyć te własne emocje, abyście naprawdę mogli czerpać z tego korzyści takiej inteligencji i mądrości emocjonalnej. Ten duch patrzy na was. On czeka na wasze uznanie. Czeka, abyście zaakceptowali to uzdrowienie, nie wiem, pamięci, zrozumienia, że to, co trzymamy w sobie, to tak naprawdę tym emanujemy.
I zastanówcie się może, co wy trzymacie w sobie. Czy to ważne, czy to daje życie, czy nie zatruwacie swojego źródła. I niech wasza energia wody będzie naprawdę taką energią uzdrawiania, witalności, wzrostu, miłości, harmonii, balansu, tak? Docencie tego ducha wody, który jest w was. I bądźcie tacy jak woda, lekkim, uczciwym, czystym. I wtedy wasza psychika też będzie pełna takiej życiodajnej energii. Okej, dobrze, co dalej? O, w kontraście troszkę, no ale w kontraście i w temacie, <laughs> tak? Bo uważajcie na toksyczności. A ta kobieta na karcie wydaje się piękna w tych swoich egzotycznych kwiatach i roślinach. Ona jest jak taki piękny owoc, który aż chce się zerwać. Na szyi ma węża. Węża, którego ukąszenie może być toksyczne. I każdy z nas ma w sobie taką Ewę, która kusi. Uważajcie na te swoje wewnętrzne, toksyczne emocje. Nie wchodźcie w te rejony. Niech one was nie kuszą, nie ulegajcie im. To mogą być też różni toksyczni ludzie wokół was. Ludzie podstępni, obłudni czy dwulicowi, bo za ich piękną maską mogą kryć się ich prawdziwe emocje, może których nie widać, niekoniecznie dobre i pozytywne nastawienie, więc przyjrzyjcie się zarówno może swojemu wnętrzu, ale też i temu, co na zewnątrz i nie dajcie się temu zwieść. Okej. Bo dobrze byłoby może zadziałać w takiej świeżej, nowej energii, tak? Bądźcie jak dziecko. Popatrzcie, dziecko idąc się bawić, ono nie kalkuluje, nie zastanawia się, czy się uderzy, czy się skaleczy. Ono jest podekscytowane, pełne takich pozytywnych oczekiwań. Ono nie ma nabudowanych jakichś schematów, bo to my potem z wiekiem nabieramy ograniczeń, a zbytniego analizowania. Ta karta też zachęca do ruszenia w nowe i takiego ugruntowania tych swoich marzeń w rzeczywistości, w byciu sprawcą, w rozpoczęciu budowania solidnych podwalin. Może to jest też coś nowego, co ma szansę na urzeczywistnienie w świecie materialnym, kochani.
Ok, i co mamy na koniec? Przesunę to. No, nikt nie powiedział tak naprawdę, że świat ma wyglądać tak, a nie inaczej. To my sami tworzymy sobie wizję tego świata. I nieraz, zobaczcie, z dnia na dzień może się coś w naszym życiu zmienić. Choć wcześniej my sobie wszystko zaplanowaliśmy, mieliśmy ułożone, mieliśmy kalendarz i tak dalej. Nie myślcie schematami. Nie stawiajcie sobie barier, ale bądźcie ciekawi. Zobaczcie, ciekawi tak jak to dziecko, tak? Ciekawi tego, co może się wydarzyć. A jak może potoczyć się to, co zaplanowaliście. Bądźcie otwarci na nieskończoność możliwości, zarówno tego, co wy możecie, jak też tego, co może przyjść z zewnątrz. Dziękuję Wam bardzo. To tyle dla Was dwójki. I opcja numer 3. Trójeczki. Wy tutaj macie takie wewnętrzne odrodzenie, wewnętrzną odbudowę. Może ja przesunę bliżej tutaj, zobaczcie. To jest coś, co było wcześniej, tak? Trochę taka już nadgryziona zębem czasu świątynia rozwalająca się, czy tam zamek. I teraz następuje piękna odbudowa całości, kompletności tego wszystkiego. Może macie za sobą jakiś trudny czas, jakieś trudne wydarzenia i może kiedy walczyliście z tymi przeciwnościami, to nie zdawaliście sobie sprawy, że macie wsparcie. Może wydawało Wam się, że jesteście opuszczeni, pozostawieni sami sobie, a jednak góra brała w ręce te nici Waszego losu i zaczynała splatać jakieś zerwane nici, czy prostować poplątane nici Waszego losu. I teraz macie siłę, by powrócić do życia, do tego, o czym marzyliście, bo rzeczy zostały dla Was przygotowane, ale Wy macie pracę do wykonania. Dobrą pracę, wartościową, taką pracę pełną miłości.
Czas zacząć i poczuć te takie wszystkie migocące iskierki możliwości, jakbym powiedziała. Mogą przyjść i szczęśliwe zbiegi okoliczności, mogą przyjść i synchroniczności, w których będziecie czuli i podążali za takimi intuicyjnymi podpowiedziami. Góra, Bóg, Wszechświat to opiekowało się wami i pomaga aż do teraz, gdy się odradzacie, ale wy się już odradzacie jako nowa osoba, jako lepsza wersja tego, co było. Zostaliście z czegoś uwolnieni i teraz widzicie, że tak naprawdę jesteście piękni i kompletni. I to odrodzenie było możliwe dzięki pozwoleniu na to, aby odejść rzeczom, które wewnętrznie zabijają, marnują naszą energię, marnują nasz potencjał. Więc docencie teraz to piękno w sobie, tą radość duchową, to odrodzenie i powitajcie nowego siebie i pokochajcie. Ok? No, jak pięknie. Wy jesteście teraz ze sobą jak ta kochająca się para. Tu jest komplet, tak? Mamy kobietę, ona jest syreną, taka z włosami, ogonem, gdzieś tam unosi się nad ziemią, a mężczyzna trzyma ją za rękę. On ją uziemia i chroni, jest taką jej bazą. I mimo że pochodzą tak naprawdę z różnych światów, to razem są kompletni i tworzą idealny związek, bo ich różnice sprawiają, że są silniejsi i tacy bardziej zrównoważeni i się wspierają na swój sposób, ale zawsze też w szacunku i miłości. I wy też jesteście całością, jednością, uziemieni, ale też w kontakcie z duchowością. I okazujcie sobie ten szacunek, miłość i doceniajcie to, kim jesteście. I tu gdzieś następuje takie porządkowanie życia. Uwalniacie się, spalacie to, co wam nie służy. Może kiedyś to miało dla was wartość, ale sytuacja się zmieniła. Robicie miejsce, bo wiecie, że przyjdzie nowe i przybierze nową formę. I podziękujcie za to, co dla was dana sytuacja przyniosła, okoliczności, ludzie, ale pożegnajcie się z emocjami, relacjami czy sytuacjami, które już tak naprawdę nie należą do waszego życia. I nowe przed wami.
No i na koniec zobaczmy. O, <laughs> piękne karty. Piękne karty macie, kochani. Tak sobie moim zdaniem siedzicie z tym swoim aniołem stróżem. W tej karcie pierwszej była mowa o tej odgórnej opiece, odgórnym prowadzeniu. No i tak właśnie siedzicie sobie z tym aniołem stróżem na górze. Patrzycie na to, co wam się udało zrobić, przez co przeszliście, jakie lekcje odrobiliście, jak dojrzeliście w tej podróży. I tak sobie gadacie. I może nawet razem zastanawiacie się nad tym, co dalej i jakie kolejne etapy przed wami. Kochani, dziękuję Wam serdecznie. To tyle, co na dziś. Wszystkiego dobrego życzę i do usłyszenia następnym razem. Pa!